Witam wszystkich, z tej strony SebSon Czarodziej i w tym odcinku będziemy zwiedzać mój zapomniany zapis gry, który ma już ponad przeszło dwa lata. Ja nie wchodziłem na ten zapis gry już dwa lata i właśnie w dzisiejszym odcinku zobaczymy, co ja tam wtedy takiego budowałem i jak wygląda mapka, na której grałem. Tak więc zapraszam na film i miłego oglądania. Właśnie w tym miejscu znajduje się małe miasteczko, które wybudowałem samemu, żeby było ciekawiej i fajniej na mapie. W tym małym miasteczku znajdują się domy rodzinne, nieduży sklepik z klimatem, tajemnicza chatka, która została wykorzystana do jednego z moich filmów, lokalny zajazd, który służy do skupu zbóż, nieduże, stare, opuszczone gospodarstwo, no i oczywiście maszt radiowy, bo wiadomo, jest to pustkowie, żeby jakiś zasięg był. W tym miejscu zaraz obok miasteczka znajduje się moje gospodarstwo, które jest dosyć duże i posiada one cztery pola. Na gospodarstwie znajduje się domek, garaż, stara duża wiata, silosy, wieża ciśnień, no i zaopatrzenie w nasiona, nawozy i tak dalej. Oprócz tego na gospodarstwie znajduje się małe pastwisko dla krów i do tego silosy bunkrowe na pokarm dla krów.
No i tutaj oczywiście pokazuję Wam te wszystkie cztery pola, które znajdują się na tym gospodarstwie. Same pola, powiedziałbym, są takie średnio duże, takie nie za duże, nie za małe, w sumie ok. Tak jakby na terenie gospodarstwa znajduje się malutki skup do cukrowni. Ten skup służył mi praktycznie po to, abym daleko nie jeździł, jeśli mi się nie chciało. Tak jak tutaj widać te palety z nasionami, które stoją obok gdzieś tam na końcu przy polach, to powiem Wam, że bierze mnie taka nostalgia, ponieważ sam je tam kiedyś stawiałem te dwa lata temu i przypominają mi się te różne momenty, kiedy się grało. To samo z tymi niewykorzystanymi nawozami i innymi nasionami przy gospodarstwie. Po prostu stare czasy się przypominają. To samo tyczy się bel słomy i tej kiszonki w silosach bunkrowych. Dalej przejdziemy do następnej lokacji, którą też kiedyś zbudowałem. Tutaj w tym miejscu znajduje się też gospodarstwo, ale już trochę większe, z większymi polami i budynkami. Muszę Wam przyznać, że na tym gospodarstwie grywałem trochę mniej, ponieważ większość czasu spędziłem właśnie na tamtym poprzednim gospodarstwie, które Wam pokazywałem wcześniej. I gospodarstwo te wystąpiło również w filmie na moim kanale, który nazywał się Polskie Gospo dwa tysiące dwudziesty pierwszy, które było w stylu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czemu nie? No i ostatnie miejsce, które znajduje się na mapie, to jest młyn, który także jest skupem zbóż. W tym odcinku to już byłoby na tyle. Muszę Wam przyznać, że naprawdę miło było wrócić znów na tą mapę, na ten zapis gry i zobaczyć, jak to wtedy wyglądało. Oczywiście zanim się z Wami pożegnam i wyjadę za bramę, chcę Wam przekazać, że będzie więcej odcinków z tej serii, ponieważ mam jeszcze trochę zapisów gry do pozwiedzania. Tak więc trzymajcie się i pamiętajcie, daj pan like, pierdyknij dzwoneczka i zasubskrybuj kanał przyjacielu, żeby nic cię nie ominęło. Z Wami był SebSon Czarodziej i odcinek z najstarszego zapisu gry z mojej kolekcji. Cześć!